Dzień dobry, dzień dobry, witam i pozdrawiam was z mojego ulubionego kraju na świecie, czyli z Tajlandii. Tak, wreszcie wyjechałem z Polski. Siedziałem, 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 ale w końcu się udało wyrwać i teraz będziecie mieli parę fajnych odcinków, mam nadzieję, że fajnych, z tego miejsca. To jest mój w ogóle pierwszy dzień w Tajlandii i za chwilę idę się spotkać z Martą, także zobaczymy, co tam u niej słychać. Wsiadam na skuterek i jedziemy. W ogóle straszna tragedia. Ja byłem pewny, że w Tajlandii już nie trzeba nosić masek, no bo przecież już dawno po covidzie w Europie nigdzie prawie nie trzeba nosić masek, albo nawet w ogóle nigdzie. W Polsce nie trzeba, wiem na pewno, w Wielkiej Brytanii nie trzeba, w Hiszpanii nie trzeba, w Niemczech nie trzeba. Przyjeżdżam do Tajlandii, a tam, kurde, wszyscy w maskach. Nawet to nie sprawdzałem, bo mówię, no po co? Przecież to jest bez sensu. Kraj turystyczny pewnie tym bardziej nie ma tutaj masek. E, a to właśnie nieprawda. No bo nie wiem, co z tą Tajlandią jest nie tak. Nie ogarniałem chyba tego, że jest im potrzebna ta turystyka w dalszym ciągu. I chyba się tego nigdy nie nauczą. Widać, że ja mam teraz na sobie maski, dlatego że jadę skuterem. I to jest bez sensu nosić maskę na skuterze. Ale tak naprawdę tutaj teoretycznie powinienem mieć maskę nawet na skuterze jadąc. Co jest w ogóle absurdem. No ale dobra, jest jak jest. Dobra, jesteśmy na miejscu. Jeszcze kończąc, kończąc poprzedni wątek. Wiem, że wcześniej broniłem tych masek, znaczy się po prostu nie sprzeciwiałem się, no bo ja się słucham zasad. Także wyobraźcie sobie, że nawet dla takiej osoby, która nie narzeka, tylko robi co mu każą, to jest przesada teraz. Także to musi być naprawdę głupie, skoro nawet ja narzekam. Okej, jesteśmy na miejscu. Kogo my tu mamy? Uh! Nie wierzę, że cię widzę!
No widzisz?
Ludzie, zostawcie łapkę na moim kanale i suba dla Marty.
U mnie też.
Nie, tylko no, no dobra, u niej też.
No wiesz co? Takie przywitanie?
Żartowałem, tylko u niej zostawcie. <laughs> O ja, kopę lat.
Sześć miesięcy.
No, naprawdę.
Co ty tyle czasu robiłeś w Polsce?
Sam nie wiem. Marnowałem swoje życie zamiast być z tobą w Tajlandii.
No właśnie, ale w końcu trzeba to nadrobić.
No. Tak jest. W ogóle Marta przechowywała moje rzeczy przez cały czas, jak byłem w Polsce. I jedziemy, no, pół roku leżały u ciebie, także sorry w ogóle, <laughs> za długo.
O, trzeba w końcu zabrać. Już nie wiadomo, co zostało z nich, słuchaj.
Mam nadzieję, że... Ej.
Przejrzałam wszystkie twoje dyski twarde.
O kur... <laughs> To się wytnie.
Nie wytnie się. Cała prawda, tylko u mnie teraz. Wykorzystam te materiały, zobaczysz.
A na jaki portal wstawisz te materiały?
Na o.
O, no.
Zobaczcie, jaka jest fajna kawiarnia u mnie w hotelu. Uh, Americano hot. Yes. No sugar. Thank you. No to y, ekspres jest y, popsuty. <laughs> No problem. I muszę iść gdzie indziej. To też jest Tajlandia, ale pani jest bardzo miła. Alright, thank you. Jestem seven eleven. Tutaj kawka jest jeszcze tańsza, tam kosztowała pięćdziesiąt batów, czyli jakieś siedem złotych, to kosztuje dwadzieścia batów, czyli jakieś, e, nie wiem, trzy złote może. Hey, thank you. Mamy kawkę. Rozpadała się niestety, bo jest pora deszczowa teraz w Tajlandii. Ale tak to już bywa. Powiem wam, że i tak większość czasu nie pada w ciągu dnia, pada jakoś w nocy lub w ogóle nie pada, więc nie jest tak źle. Zobaczcie w ogóle, pada, a koleś sobie jedzie bez żadnego plastiku na sobie ochronnego. Bo jest tak ciepło, że taki deszczyk to jest po prostu nic. Należy wam się pewien update, czemu nie było tak długo filmów. E, nie było ich dlatego, że miałem gotowego pierwszego vloga z tej serii, którą chciałem zrobić, najgorsze rzeczy o Dubaju, tak można tą serię nazwać. E, I jakoś wewnętrznie nie byłem w stanie go wstawić. Czułem się po prostu, że to jest nie fair. Jednak mimo wszystko Dubaj jest jaki jest, nie chcę tam mieszkać, nie chcę tam wracać, tam nie wrócę na stałe nigdy. Ale no Dubaj stworzył mnie takiego, jakim jestem. Dubaj dał mi to, co teraz mam, dzięki temu, że moja przygoda z YouTube'em zaczęła się w Dubaju i jestem teraz w Tajlandii też i dalej dla was nagrywam. Być może nawet Tajlandii bym nie odkrył, gdyby nie to, że byłem najpierw w Dubaju. Więc czułem się, że to jest mega, mega nie fair, mimo że te wszystkie rzeczy, o których chciałem powiedzieć, są w stu procentach prawdziwe i Dubaj nie jest idealnym miejscem, ma wiele wad, jest tam wiele rzeczy, które są po prostu skandaliczne, ale no po prostu nie chciałem być tą osobą, która o tym rozmawia, się na tym skupia, bo jest naprawdę wiele innych osób, które mogą to zrobić i te materiały są już dawno dostępne, przeważnie po angielsku, ale jeżeli byście chcieli, to naprawdę możecie do tego mieć dostęp wszędzie. To jest na YouTubie, to jest w różnych y, gazetach zagranicznych i tak dalej. Więc nie chcę się na tym skupiać. Po pierwsze dlatego, że właśnie troszkę nie wypada, źle się z tym czuję, naprawdę nie mogłem o niczym innym myśleć w pewnym momencie niż o tym, że nie wstawiaj tego, Paweł, nie wstawiaj, nie powinieneś tak robić. Nie, jesteś coś winny temu miejscu i zrewanżuj się za te wszystkie lata. E, po prostu <laughs> tak się czułem wewnętrznie. To po pierwsze. Po drugie, wyobraźcie sobie, że tak jak ja mieszkaliście tam tyle lat, większość swojego dorosłego życia i nagle okazuje się, że wy tam już nigdy nie możecie wrócić. Nigdy.
Do śmierci, albo pójdziecie do więzienia, <laughs> albo po prostu tam nigdy nie wrócicie. Ja bym jednak chciał kiedyś, nie wiem, odwiedzić swoich znajomych, których tam cały czas mam, pójść do swoich ulubionych restauracji, wpaść po prostu na chwilę, zobaczyć to swoje byłe miejsce zamieszkania. Często latam przez Dubaj, więc można po prostu wysiąść, pójść i polecieć dalej. A gdybym coś takiego nagrał, to musiałem się pogodzić z tym, że moja noga tam nigdy więcej nie postanie. Nigdy, ale tak naprawdę do śmierci, po prostu nigdy. Też nie chciałem tego robić. I trzecia sprawa, nie chciałem, żeby kanał robił się negatywny, bo celem tego kanału według mnie zawsze było to, żeby jednak pokazywać coś fajnego, pozytywnego, żebyście przychodzili na przykład po ciężkim dniu pracy do domu i widzieli jakiś fajny film, który wam poprawi humor, który pokaże wam e, dalekie podróże, ciekawe miejsca na świecie, może coś ciekawego do jedzenia, może jakieś przygody. I no, gdybym zaraz zaczął robić serię o Dubaju, to byłoby to odwrotność tak naprawdę tego. Byłoby to strasznie negatywne e, i takie hejtowanie Dubaju i wymienianie tylko tego, co tam jest złe. To po prostu do mnie nie pasuje jako do osoby i do, do kanału nie pasuje. Więc postanowiłem, że tego nie będę wstawiał i lepiej nie wstawiać nic, niż wstawiać byle jakie filmy z Polski, gdzie siedziałem w Polsce i tak naprawdę przygotowałem się tylko do wyjazdu. I dlatego nie było filmu. A jako że teraz jestem z powrotem w Tajlandii, to mogę dla was dalej nagrywać coś, co będzie chociaż trochę ciekawe. W moim życiu coś się będzie teraz działo, nie będę siedział w domu cały czas e, lub tylko pracował, bo przecież mam teraz pracę, jak dobrze wiecie. E, I postanowiłem, że to jest idealny moment, żeby zacząć dalej nagrywać, bo po co macie to oglądać, skoro tak naprawdę vlogi z Sieradza to nie jest nic, co byście chcieli widzieć, zaufajcie mi. Sieradz jest fajny, nic do Sieradza nie mam, ale to nie jest coś, co dla Polaka jest interesujące, bo wy też w takich Sieradzach mieszkacie i to jest wasze codzienne życie, więc po co to oglądać? No i co? To jest mój mały update. Pierwszy dzień w Tajlandii tak naprawdę. Zobaczymy, jak to się dalej potoczy. Będę podróżował w różnych miejscach w Tajlandii, będę spotykał się z różnymi ludźmi i będę starał się robić teraz vlogi tak bardziej na spokojnie, nie tak na szybko i na ilość jak ostatnio. Będę się troszkę bardziej z nimi starał i będą na pewno rzadziej wychodziły, bo też mam mniej czasu, ale na pewno będą wychodziły, także kto lubi Tajlandię i te klimaty, to zapraszam na kanał. No i co? Ja się tutaj zrelaksuję troszkę, bo zaraz trzeba wracać do pracy, bo pracuję popołudniami. No i co? Ode mnie na dzisiaj w sumie tyle. Trzymajcie się i widzimy się w następnym vlogu już z Tajlandii. Cześć!